Czy w maju przyszłego roku w Polsce wybuchnie wojna domowa? Nie, nie wybuchnie w maju. Ale jeżeli zabawa zapałkami nad stertą pełnych benzyny kanistrów będzie trwała dalej, to może wybuchnąć w samym środku wakacji. Bo to właśnie na początku sierpnia będzie jasne, czy w Polsce nadal jest głowa państwa, prezydent, czy też bez jego udziału na rympał dokona się zmiana ustroju państwa. I to na zasadzie:
Zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
niech nikt z was nie myśli, że to kolejny clickbaitowy film mający wzbudzać strach, choć prawda jest taka, że powodów do obaw co do bezpieczeństwa przyszłorocznych wyborów prezydenckich jest coraz więcej. No ale uporządkujmy fakty. W maju przyszłego roku powinny odbyć się w Polsce wybory na urząd prezydenta RP. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia zgodnie ze swoimi kompetencjami powinien wyznaczyć odpowiedni konstytucyjnie termin głosowania przypadający na dzień wolny od pracy. Wiele wskazuje na to, że do urn wyborczych pójdziemy w majówkę. Za przeprowadzenie w Polsce wyborów i referendów odpowiada Państwowa Komisja Wyborcza, w skrócie PKW. Jednak żeby jakiekolwiek ogólnopolskie wybory były wiążące, ich ważność w określonym terminie musi stwierdzić Sąd Najwyższy. Do tej pory ów system generalnie działał bez zarzutów i po 1989 roku nie było problemów z tak zwaną ciągłością władzy. No to w takim razie co się zmieniło? W czym jest problem i o co chodzi z tą całą wojną domową? Żeby to wyjaśnić, musimy bez zbędnych szczegółów wspomnieć o dosyć głośnej sprawie odebrania PiS-owi subwencji z budżetu państwa. O tym, że partia Jarosława Kaczyńskiego nie dostanie pieniędzy, zdecydowała właśnie PKW, która odrzuciła sprawozdanie finansowe partii za poprzedni rok. Warto wspomnieć, że PKW nie była w tej decyzji jednogłośna, a werdykt zapadł stosunkiem głosów 5 do 4, ponieważ po ostatnich zmianach ustawowych, niestety dla obecnej opozycji, układ sił w PKW odpowiada układowi sił w parlamencie. Państwowa Komisja Wyborcza wskazała, że PiS-owi od decyzji o odebraniu pieniędzy przysługuje prawo odwołania do Sądu Najwyższego, co też oczywiście największa partia opozycyjna uczyniła. I tu zaczynają się schody, ponieważ Sąd Najwyższy, a konkretnie jedna z jego izb właściwa do rozpatrywania tego typu spraw, dokładnie Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, uwzględniła odwołanie PiSu. I w świetle obowiązującego prawa z orzeczeniem Sądu Najwyższego nie ma żadnej dyskusji. I w tej sytuacji PKW nie ma innego ruchu, jak tylko przyjąć sprawozdanie finansowe partii i zlecić ministrowi finansów wypłatę środków z budżetu. Problem jednak w tym, że PKW tego nie zrobiła.
Nie mamy pańskiego płaszcza i co pan nam zrobi?
Sposób myślenia pięciu członków PKW mających większość w komisji najlepiej oddają słowa Ryszarda Kalisza, które padły na antenie TOK FM dosłownie w przeddzień ostatniego posiedzenia.
Panie redaktorze, tak jak pan powiedział, nie jest to sąd.
Jest to stanowisko tych osób, które zostały powołane niezgodnie z konstytucją do tej izby, a jednocześnie ta izba zarówno przez sądy europejskie, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jak i przez Europejski Trybunał Praw Człowieka, ale też, bo tam była kwestia prawa europejskiego, również ci sędziowie na mocy uchwały połączonych izb Sądu Najwyższego z 2020 roku, pan sędzia Włodzimierz Wróbel wtedy to prowadził jeszcze za pierwszej prezes Małgorzaty Gersdorf, nie są po prostu sędziami.
Szeregowy członek PKW, bo pan Kalisz nie jest jej przewodniczącym, daje sobie prawo do stwierdzania czy też rozsądzania, kto jest, a kto nie jest sędzią Sądu Najwyższego oraz czy dana izba sądem jest, czy nie jest. Totalne kuriozum wywalające do góry nogami porządek prawny. Ale jeszcze bardziej kuriozalne są dalsze tłumaczenia pana Kalisza.
Co daje panu prawo decydować, kto jest sędzią, a kto nie jest sędzią? No bo przed chwilą pan powiedział, że są nielegalni sędziowie. No, na jakiej podstawie prawnej pan tak?
Na podstawie Konstytucji Rzeczypospolitej mam prawo mieć swój pogląd na ten temat.
A nie powiedział pan, że uważa.
Konstytucja stanowi, niech pan przerywa. Konstytucja stanowi w artykule 1, Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli. Rzeczpospolita Polska to są również struktury i sędziowie. I na podstawie artykułu 1 mam prawo mieć swój pogląd na ten temat.
W tej sytuacji ja, jako obywatel Polski, na podstawie tego samego artykułu 1 Konstytucji mam prawo mieć pogląd, że pan Kalisz nie powinien sprawować żadnych funkcji publicznych jako wieloletni członek Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Mam prawo? No mam prawo. Ale czy to powoduje, że pan Kalisz przestaje być członkiem PKW? No właśnie nie, ale co gorsza, tak samo jak pan Kalisz myśli niestety także czterech innych członków PKW, rekomendowanych przez obecną większość sejmową. No i ci panowie stwierdzili, że nie będą uznawali orzeczeń Izby Kontroli Sądu Najwyższego. Na posiedzeniu PKW 16 grudnia, kiedy zgodnie z prawem po orzeczeniu Sądu Najwyższego komisja powinna po prostu przyjąć sprawozdanie finansowe PiSu, pięciu członków z dziewięcioosobowego składu postanowiło odroczyć rozstrzygnięcie sprawy subwencji dla PiSu. Do kiedy? Otóż tu cytat. Do czasu, aż władze systemowo uregulują status prawny Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego oraz status zasiadających tam sędziów. Czy członkowie PKW mają prawo nie uznawać orzeczeń Sądu Najwyższego, kwestionując status jego sędziów? Otóż nie mają. Przytoczmy wypowiedź profesora Ryszarda Piotrowskiego, jednego z najbardziej znanych ekspertów od polskiej konstytucji, którego trudno posądzać o sympatyzowanie z jakąkolwiek opcją polityczną. W mojej ocenie niewykonanie postanowienia Sądu Najwyższego wyczerpywałoby znamiona przestępstwa wynikającego z artykułu 231 Kodeksu Karnego, czyli przekroczenia uprawnień. Takie działania nie powinny mieć miejsca w demokratycznym państwie prawa. Rozumiecie, co właśnie powiedział profesor Piotrowski? Gdybyśmy żyli w normalnym państwie prawa, za to, co zrobiła, a właściwie czego zaniechała PKW, Jej członkom groziłoby do 3 lat więzienia. Ale pan profesor najwyraźniej zapomniał, że już od ponad roku nie mamy do czynienia z normalną demokracją, tylko z demokracją walczącą. Ale wróćmy do PKW i zapowiedzi nieuznawania orzeczeń Sądu Najwyższego. Co jest najbardziej kuriozalne w tej sprawie? To, że czarno na białym widać, jak bardzo wybiórczo Państwowa Komisja Wyborcza stosuje obowiązujące prawo. Tak się bowiem składa, że to właśnie owa nieuznawana Izba Kontroli Sądu Najwyższego odpowiada za orzekanie o ważności wyborów. Ostatnio miało to miejsce przy okazji wyborów parlamentarnych i europejskich. I co? I czy tych orzeczeń PKW także nie uznała? Otóż uznała, bo ich treść wisi nawet na stronie Państwowej Komisji Wyborczej. Poza tym, gdyby nie uznała, to ostatnie wybory byłyby po prostu nieważne. Załóżmy jednak, że członkowie PKW mogli po prostu zmienić zdanie, ich aktualne stanowisko jest takie, że jednak nie uznają Izby Kontroli Sądu Najwyższego, przynajmniej do czasu, aż, tu znowu cytat, władze systemowo nie uregulują statusu prawnego Izby Kontroli oraz statusu zasiadających tam sędziów. Ale co to w praktyce oznacza? Jak władza miałaby uregulować status prawny Izby Kontroli i zasiadających tam sędziów? Wydaje się, że jedyną legalną drogą jest zmiana ustawy o Sądzie Najwyższym. Można zakładać, że przez parlament przeszłaby ona bez większych problemów. Ale czy koalicji rządzącej uda się przekonać prezydenta Andrzeja Dudę do jej podpisania? A co jeśli prezydent skieruje taką ustawę do Trybunału Konstytucyjnego? Czy rząd, tak jak ma to w zwyczaju, a priori nie przejmie się werdyktem TK? Istnieje duże prawdopodobieństwo, że do momentu wyborów prezydenckich w maju 2025 roku status Izby Kontroli Sądu Najwyższego pozostanie niezmieniony. A więc na logikę PKW nie będzie uznawała żadnych jej orzeczeń. Przypominam, że to ta izba stwierdza o ważności bądź nieważności wyborów w Polsce. Dodajcie sobie 2 do 2 i zrozumiecie, jak poważne problemy nam grożą. Ale to nie wszystko, bo zanim w ogóle wybory się odbędą, o ile się odbędą, to jeszcze trzeba zgłosić do nich kandydatów. O zarejestrowaniu kandydatów decyduje oczywiście PKW. Między innymi sprawdzając, czy podpisy pod kandydaturą zostały prawidłowo zebrane. Jeśli PKW odmówi zarejestrowania w wyborach któregoś z kandydatów, zawsze przysługuje mu prawo odwołania od tej decyzji do Sądu Najwyższego. No i co? No i guzik, bo przecież PKW nie uznaje orzeczeń Sądu Najwyższego. Patologia. A może właśnie o to chodzi? Może to jest sprytny plan, by zabezpieczyć tak zwane domknięcie systemu, to znaczy skupienie całej władzy w Polsce w ręku jednego środowiska, a konkretnie jednej osoby, Donalda Tuska. PKW, interpretując polskie prawo w sposób dosyć dowolny, staje się niebezpiecznym narzędziem mogącym wpływać na bezpieczeństwo wyborów prezydenckich nie tylko w ich trakcie, ale nawet zanim w ogóle pójdziemy do urn. Jeśli wybory legalnie wygrałby Rafał Trzaskowski, problemu zapewne nie ma. Gorzej, gdyby kandydat Koalicji Obywatelskiej poszedł w ślady Bronisława Komorowskiego i z murowanego faworyta stał się politycznym przegrywem.
Idziesz!
Wtedy do akcji wkroczyć mogą rozmaite nieprawidłowości, które zakłócą przebieg wyborów, no a takie wybory władza będzie chciała oczywiście uznać za nieważne. Tylko kto miałby o tym stwierdzić? Trudno powiedzieć, no bo chyba nie Sąd Najwyższy, skoro obecna władza nie uznaje jego orzeczeń, a tak się niestety składa, że w polskim prawie tylko Sąd Najwyższy ma kompetencje, żeby decydować o ważności lub nieważności wyborów. No dobra, ale czy w ogóle taki katastroficzny scenariusz o zakłóceniu przebiegu wyborów i podważaniu ich legalności jest możliwy? U nas przecież nigdy tego nie było. No to spójrzmy, co właśnie dzieje się w Rumunii. 6 grudnia, na 2 dni przed drugą turą wyborów prezydenckich, rumuński Sąd Konstytucyjny anulował wybory, stwierdzając, że w kampanii jednego z kandydatów mogło dojść do nieuczciwych praktyk oraz rosyjskiej ingerencji w głosowanie. Tak się składa, że owym kandydatem był niezależny pan Georgescu, opisywany w mediach jako nacjonalistyczny i antyzachodni oraz antysystemowy. Tymczasem eksperci wskazują, że podstawy, na których Sąd Konstytucyjny Rumunii anulował te wybory i to w trakcie ich trwania pomiędzy turami, są wątpliwe, a przynajmniej niewystarczające do tak daleko posuniętych działań. Trudno bowiem uwierzyć, że w okresie pomiędzy pierwszą a drugą turą głosowania rumuńskie służby przeprowadziły pełnoprawne dochodzenie i bez cienia wątpliwości stwierdziły rosyjską ingerencję w proces wyborczy, czy też fakt, że to Georgescu sam świadomie i z premedytacją oszukiwał w kampanii, używając TikToka jako narzędzia do politycznego marketingu. Jeśli ktoś odrobinę interesuje się służbami specjalnymi, to doskonale wie, że mają one wiele rozmaitych technik działania w obszarze dezinformacji. Jedną z nich jest podrzucanie takiego zgniłego jaja, z którego później trzeba się tłumaczyć i zaprzeczać, że nie jest się jego właścicielem. Czy rumuńskie służby udowodniły, że to sztab Georgescu naprawdę stoi za nieuczciwymi praktykami w kampanii? Czy komuś postawiono w tej sprawie zarzuty? Nic o tym na razie nie wiadomo. A równie dobrze można założyć, że tego rodzaju niewygodna historia została kandydatowi na prezydenta dorobiona. Kolejnym takim przykładem mogą być podejrzanie wyglądające przelewy na konta bankowe partii politycznych czy też jakichś firm. Doskonale wiemy, że może być to celowa, zorganizowana działalność, by narobić danej partii czy prywatnej firmie kłopotów prawnych i skarbowych. Jeśli Rumunia to dla was za daleko, no to wróćmy do Polski. Gazeta Wyborcza, powołując się na ustalenia Mazowieckiego Wydziału Prokuratury Krajowej i Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, napisała, że w październiku ubiegłego roku podczas wyborów parlamentarnych hakerzy mogący działać na zlecenie rosyjskiego wywiadu mieli rozesłać ponad 187 tysięcy SMS-ów zachęcających wprost do głosowania na PiS. Czy rosyjski wywiad chciał wygranej PiSu? Raczej wątpliwe. Czy partia Jarosława Kaczyńskiego sama zleciła takie działania, żeby podbić sobie wynik? No tylko idiota uwierzyłby w taką wersję. No więc po co?
No właśnie po to, żeby było niespokojnie, żeby były wątpliwości, żeby był punkt zaczepienia do podważania legalności takich wyborów. Zobaczcie, że o całej sprawie nie dowiadujemy się krótko po zeszłorocznych październikowych wyborach, ale ponad rok później, na kilka miesięcy przed kolejnymi wyborami. Dlaczego wtedy nikt nie nagłaśniał tej sprawy? Dlaczego nie robiły tego polskie służby? Ano może dlatego, że zwycięzcom tamtych wyborów, czyli obecnej koalicji rządzącej, nie było na rękę przy tym grzebać. Nie było sensu podważać legalności tych wyborów, no bo wygrali je. Co dokładnie premier Tusk miał na myśli, publikując ten wpis? No właśnie, tego do końca nie wiemy, ale brzmi to tak, jakby Donald Tusk ostrzegał, że jeśli w maju przyszłego roku władza uzna, że doszło do jakiejś obcej ingerencji w wybory prezydenckie, to owa władza w osobie Tuska zapewne na to wszystko nie pozwoli. A więc Bukareszt nad Wisłą. Skoro dotarliście do tego miejsca, to znaczy, że naprawdę zastanawiacie się, co nas czeka na wiosnę i latem przyszłego roku i dlaczego do cholery mówimy o jakiejś wojnie domowej. No to spójrzmy na chwilę w szklaną kulę. Jest maj 2025 roku. Po morderczej kampanii wyborczej do drugiej tury wchodzą idący łeb w łeb Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki. Trzeci w stawce Sławomir Mentzen nie przekazuje poparcia nikomu wprost, ale jego elektoratowi o wiele bliżej jest do konserwatywnego Nawrockiego niż do prezentującego lewicową agendę Trzaskowskiego. W efekcie tego w drugiej turze Nawrocki zdobywa, dajmy na to, 10,5 miliona głosów, a Trzaskowski 10 milionów i 300 tysięcy. Różnica niewielka, więc istnieje pokusa do kwestionowania tego wyniku. Wtedy opinia publiczna nagle dowiaduje się, że polskie służby wpadły na ślad bliżej niesprecyzowanych nieprawidłowości w procesie głosowania. Ktoś rozesłał jakieś SMS-y, na TikToku pojawił się viral z panem Nawrockim wygenerowanym przez AI, który to viral łamie ciszę wyborczą i cyk! Wybory mogą nie być uznane. A dopytywanie o szczegóły? Nie możemy tego ujawnić, to tajemnica służbowa, materiał operacyjny służb, ściśle tajny. Ale rozważmy też inny scenariusz, w którym to Rafał Trzaskowski zdobędzie większą liczbę głosów, jednak do Sądu Najwyższego wpłynie szereg protestów wyborczych kwestionujących prawidłowość procesu wyborczego. Na przykład wadliwe karty do głosowania, wątpliwości co do liczenia głosów, zwożenie wyborców autokarami do lokali wyborczych, agitowanie w kolejce do lokalu itd., itd. Jeśli sprawa rzeczywiście będzie poważna i dajmy na to, Sąd Najwyższy przychyli się do protestów i stwierdzi, że wybory są nieważne, to co wtedy?
Ano nic, bo o ważności wyborów stwierdza Izba Kontroli, której obecna władza nie uznaje. I koło się zamyka. A co gorsza, nie wybieramy prezydenta. Stoimy więc przed całkiem poważnym scenariuszem polegającym na tym, że jeżeli ktoś z zewnątrz lub z wewnątrz będzie chciał zaingerować w nasz proces wyborczy, to dość łatwo może go sparaliżować, bo w sytuacji, kiedy to podległe premierowi służby specjalne mogą autorytarnie stwierdzić faktyczną lub rzekomą ingerencję w wybory, a żaden uznawany powszechnie sąd w Polsce nie ma tu nic do gadania, bo nie uznaje się jego wyroków, albo nie ma on kompetencji do orzekania w sprawie legalności, ważności wyborów, no to chyba sami rozumiecie, że z demokracją i państwem prawa nie ma to za wiele wspólnego. Załóżmy, że znowu jakiś prowokator w dniu wyborów roześle agitujące SMS-y, może ktoś rozsypie w centrum miasta ulotki, a może dojdzie do jakiegoś ataku hakerskiego. Tak naprawdę byle jaka przyczyna może być powodem do kwestionowania czy też nieuznania wyborów prezydenckich, a jedyny władny do tego organ, czyli Sąd Najwyższy, nie jest uznawany przez PKW ani przez przedstawicieli rządu. Załóżmy więc pesymistycznie, że scenariusz z nierozstrzygnięciem wyborów w maju ma miejsce. Co się dzieje dalej? Wygląda na to, że członek PKW, wspomniany już Ryszard Kalisz, ma to już dość całkiem dobrze przemyślane.
6 sierpnia kończy się kadencja pana prezydenta Dudy. Nie jest stwierdzona ważność wyborów prezydenckich w sposób zgodny z konstytucją. Co wtedy następuje? Obowiązki prezydenta przyjmuje?
Sede wakanta jest.
Nie, marszałek Sejmu. Marszałek Sejmu. I wtedy w imieniu prezydenta, w imieniu prezydenta...
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Włodzimierza Czarzastego.
<laughs> Haha, widzi pan.
Zgadłem?
Nie wiem, być może będzie inny, ale mówię bez polityki.
Dobra, dobrze.
Ja mówię o prawie. I marszałek Sejmu wtedy jako prezydent przecież to, że pani prezes Manowska nie powołała właściwego składu do uznania ważności wyborów, jest zarówno deliktem konstytucyjnym, jak i przestępstwem z 231. W związku z tym dokonuje się na wniosek marszałka odpowiednich działań i Sejmu.
Aresztowanie Manowskiej i te rzeczy?
Nie, ale przecież w momencie, kiedy
No ale to jak ją pan zmusi do tego, żeby...
są, mówię panu, no są kwestie dotyczące chociażby odpowiedzialności konstytucyjnej, są kwestie odpowiedzialności karnej.
Dobrze, czyli Hołownia będzie tak długo pełnił funkcję prezydenta, chociaż tam są terminy konstytucyjne, prawda? To chyba W ciągu 3 miesięcy musi ogłosić wybory. Ale wybory były, to nie może ogłosić.
Nie, nie, pełni.
To jak?
Tak. No musi ogłosić wybory, ale wybory były. Panie redaktorze, ale nie, no mówię jeszcze raz, przez te 3 miesiące marszałek Sejmu musi załatwić, powiem tak oględnie, niekoniecznie, musi doprowadzić do tego, że władza wykonawcza, w tym przypadku prezydent zastępowany przez marszałka Sejmu, mimo że on jest ustawodawcą, wraz z rządem dokona odpowiednich zmian, również ustawowych, i on podpisuje ustawy.
No właśnie, i co wtedy? Panią Manowską.
O takim scenariuszu na razie nieśmiało zająknął się też sam marszałek Hołownia. Ale dlaczego nieśmiało? A pamiętacie jeszcze pomysł z marszałkiem rotacyjnym? Otóż wcale nie ma gwarancji, że rotacja nie nastąpi na przykład w połowie przyszłego roku. I to nie stwarzający aurę koncyliacyjności Hołownia przejmie obowiązki głowy państwa, tylko na przykład nowy marszałek z ramienia Platformy lub ewentualnie Włodzimierz Donald Zrobię Wszystko Czarzasty. No czyli wręcz idealne domknięcie systemu. Jeśli faktycznie doszłoby do sytuacji, w której po 6 sierpnia nie mamy prezydenta, bo kadencja Andrzeja Dudy kończy się, a nowej głowy państwa nie wybraliśmy, to obowiązki prezydenta przejmuje marszałek Sejmu i w dodatku skutecznie łączy kompetencje ustawodawcze i wykonawcze. W tej sytuacji mamy właściwie zmianę ustroju i odejście od klasycznego trójpodziału władzy na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Bo w efekcie tego, wobec nieobsadzenia urzędu głowy państwa, władza przy współudziale marszałko-prezydenta może sobie uchwalić dowolne prawo wymagające zwykłej większości sejmowej, zmienić potrzebne ustawy, np. te o Sądzie Najwyższym, po czym albo uznać wybory prezydenckie już z nowym składem Sądu Najwyższego, ewentualnie rozpisać nowe i rozgrywać te partie szachów po swojemu. Jeśli to nie byłby zamach stanu, to trudno powiedzieć, co nim jest. Ale spójrzmy, co się dzieje w samym społeczeństwie. Bo wybory prezydenckie w Polsce to jeden z najbardziej bezpośrednich procesów wyborczych. Cały blisko 400-milionowy kraj głosuje na konkretne osoby. Nie na partie czy komitety, ale na konkretne osoby. W drugiej turze na dwie osoby głosuje kilkadziesiąt milionów ludzi. Co więc będą czuli ci wyborcy, kiedy usłyszą, że wybory nie są ważne, a podstawy do ich unieważnienia są cokolwiek wątpliwe? Małą próbkę możliwości mieliśmy dokładnie 10 lat temu, kiedy to skandal związany z organizacją wyborów samorządowych w 2014 roku skończył się szturmem i okupacją siedziby PKW, interwencją policji, zatrzymaniami, a później dymisją większości członków Państwowej Komisji Wyborczej. Wyniki głosowania poznaliśmy po wielu dniach, a ogromny odsetek głosów nieważnych do dzisiaj budzi wątpliwości. Wtedy Prawo i Sprawiedliwość potępiło szturm na PKW i spokojnie czekało na rozwój sytuacji. Jednak 10 lat temu żyliśmy w znacznie bardziej przewidywalnym i stabilnym systemie prawno-politycznym niż dzisiaj. Wtedy były to tylko wybory samorządowe. Teraz chodzi o wybory głowy państwa oraz ewentualne domknięcie systemu. Jeśli więc około 10 milionów ludzi głosujących na konkretnego kandydata w wyborach poczuje się oszukanych, to możemy mieć naprawdę nieciekawą sytuację. Jeśli ta część społeczeństwa zorientuje się, że władza w myśl doktryny demokracji walczącej próbuje iść na rympał, to w Polsce może zrobić się naprawdę gorąco. Pamiętajmy też, że przez najbliższe półrocze nastroje antyrządowe z pewnością wzrosną, jeśli obecna ekipa będzie spalała się w takim tempie jak do tej pory. A siły podżegające do zaognienia takiego sporu wewnętrznego już zacierają ręce. Czy tej sytuacji możemy uniknąć? Stuprocentowej gwarancji oczywiście nie ma, ale moim zdaniem są dwie rzeczy, które mogą skutecznie utrudnić grzebanie przy wyborach prezydenckich. Wyjście z inicjatywą zapowiedział marszałek Hołownia, który prawdopodobnie zaproponuje premierowi i prezydentowi, by o ważności wyborów prezydenckich miał decydować cały skład Sądu Najwyższego, a nie tylko kwestionowana przez rządzących Izba Kontroli. Jest to interesujące, czy premier Tusk przychyli się do pomysłu, bo to może być prawdziwy test, czy władza jest gotowa przyjąć demokratyczny werdykt, czy też chce zostawić sobie furtkę na wariant rumuński. Ale są też inne czynniki, które nie muszą, ale mogą uratować te wybory. Pierwsza sprawa to case Donalda Trumpa, którego start w wyborach od początku był kwestionowany. Spodziewano się także, że różnica między Trumpem a Harris będzie na tyle niewielka, że możliwe będzie podważanie wyników wyborów i przechylenie szali na rzecz kandydatki demokratów. Tymczasem to właśnie Donald Trump zdobył tak dużą przewagę nad rywalką, że wszelkie próby kwestionowania tego poparcia były z góry skazane na śmieszność. Podobnie w Polsce wysoka i niekwestionowana wygrana jednego z kandydatów może sprawić, że próby podważania tego wyniku spalą na panewce. Drugą kwestią jest powszechny, oddolny i naprawdę masowy ruch społeczny mający na celu kontrolowanie procesu wyborczego na poziomie poszczególnych komisji, obwodów i samej PKW. Jednak zorganizowanie takiego ruchu to praca trudna, wymagająca mnóstwa pracy i nie dająca żadnego zarobku, a jedynie, a może aż, poczucia spełnienia obywatelskiego obowiązku. Po wspomnianym skandalu z wyborami w 2014 roku przez prawicowe patriotyczne środowiska został powołany Ruch Kontroli Wyborów. Jednak w ostatnich latach najwyraźniej wygasił on swoją działalność, a nazwę RKW niejako przywłaszczył sobie podobny ruch, tyle że powołany przez sympatyzujący z obecną władzą KOD, czyli Komitet Obrony Demokracji. Jedno jest pewne, jeśli w połowie przyszłego roku dojdzie do sytuacji, w której taka czy inna siła zacznie grzebać przy naszych wyborach prezydenckich, to podzielona na pół Polska może stanąć przeciwko sobie. Póki jest czas, trzeba zrobić wszystko, żeby do tego nie dopuścić.